Cześć, Jacek z tej strony. Mam dla Was dzisiaj trochę inny film, bo na stronie YouTube'a Godoxa, Godox Global, pojawiły się dwa teasery odnośnie najnowszej lampy Godox A D sto Pro. Ostatnio na moim kanale pojawiła się recenzja trzysetki Pro, a Godox już tutaj coś nam pokazuje, że się niedługo pojawi setka. I pojawiły się dwa takie króciutkie filmy. Pierwszy jest to lampa obracająca się w mroku, podświetlone są tylko niektóre detale i delikatnie widać zarys całej lampy, a później odwraca się do nas palnikiem. I po tym filmie możemy stwierdzić, że będzie to bardzo kompaktowa lampa z gołym palnikiem, znaczy nie z gołym palnikiem, z okrągłym palnikiem takim prawdopodobnie jak w V jeden albo z tym okrągłym palnikiem z A D dwieście, tudzież Reportera dwieście, tym takim dodatkowym. I tam jest chyba na dole taka kropeczka, która sygnalizuje, że będzie to miało też małego L E D a. Także będzie to taka fre-, frenelowa soczewka z właśnie V jeden i z tej dwusetki. I nie będzie miała gołego palnika i prawdopodobnie nie będzie miała wymienianych palników, no bo bez przesady. Ale będzie to taka jednolita jakaś konstrukcja. Tam na zarysie widać też u góry ten czerwony taki, e, jak to nazwać, ten, e, to jest fotocela bodajże i to jest taki, taki, taka kopułka czerwona, e, odbiornik podczerwieni. E, tyłu wyś-, e, tyłu lampy nie pokazali, bardzo mało rzeczy w ogóle pokazali, tylko oczywiście przód, ten palnik. A drugi filmik jest to po prostu, są to puszki. I co może wskazywać, że właśnie lampa będzie wielkości puszki, e, po napoju, znaczy takim po prostu wielkości puszeczki, chyba zero przecinek trzydzieści trzy litra, dlatego że ona jest taka mała pękata i byłby to idealny rozmiar tej lampy. I sama nazwa A D sto Pro już wskazuje też na podstawowe funkcje tej lampy z serii Pro, czyli prawdopodobnie regulację mocy błysku do jednej dwieście pięćdziesiątej szóstej, tryb Color Mode i te wszystkie tam inne jeszcze bajery, ale prawdopodobnie też oczywiście pełne wsparcie T T L-a i H S S-a. No i wydaje mi się, że Godox tutaj ładnie zagrał. Nie będę ukrywał, że jestem mega zaciekawiony, jak ta lampa będzie wy-, wyglądać, e, już finalnie. Jestem też ciekaw, kiedy to w ogóle pokażą. Na razie są tylko te małe teasery, ale może na święta. Ale jest to naprawdę ciekawy produkt i dziwny produkt, dlatego że sto watosekund to jest takie, no, lampy błyskowe reporterskie, one tam niby tych stu nie mają, jakieś sześćdziesiąt podobno, bo dwusetka to są niby trzy reporterki, jeżeli chodzi o moc, ale to też zależy oczywiście na jakim zoomie. Także tutaj to jest zawsze kontrowersyjne, nigdy nie da się idealnie porównać lampy reporterskiej do, e, powiedzmy plenerówki w watosekundach tego przeliczyć. Tak samo tutaj palnik w tej setce, on prawdopodobnie nie będzie miał zooma, wątpię w to, I prawdopodobnie będzie właśnie jak ta nasadka dwusetki, taka stała, okrągła. I też będzie miała jakiś tam konkretny, powiedzmy, zoom i to też nie jest goły palnik, także to też inaczej wypełnia softbox, znaczy inaczej, no inaczej błyska tym światłem, to jest tak jak gołe palniki, znaczy palniki w Profoto, ale nikt na nie nie narzeka i wspaniale wypełniają softboxy, także mi na przykład to nie przeszkadza. A lampa ta jest bardzo fajnym takim uzupełnieniem całego systemu dla osób bardziej wymagających, bo kto będzie chciał reporterki, ten będzie chciał, ale no ten dla strobistów taka lampka to jest coś wspaniałego, bo i może działać jako światło główne, bo sto watosekund to nie jest mało, jeżeli idziemy nawet w plener w cieniu, portret robimy, to, to wystarczy. W pomieszczeniach to jest spokojnie za dużo na przyjemny portret. No wiadomo, zdjęcia grupowe na f jedenaście może być czasami za mało mocy, jeżeli będziemy chcieli robić na I S O, nie wiem, sto albo pięćdziesiąt, ale no jest to, jest to ciekawe, dlatego że przy stu watosekundach i regulacji mocy do jednej dwieście pięćdziesiąt sześć, jak zwykła lampa ma regulację do jednej sto dwudziestej ósmej i ma około sześćdziesiąt watosekund, to te jedna dwieście pięćdziesiąt sześć na stu watosekundach to jest mniej niż jedna sto dwudziesta ósma na, w lampie reporterskiej i tutaj nagle ta mała lampa ma ogromny zakres mocy i jest idealnym dopełnieniem do lamp większych, jeżeli nie chcemy brać reporterek, bo reporter, z reporterkami jest też ten problem, że jednak ta konstrukcja jest wciąż lamp reporterskich z palnikiem odginanym, trzeba to albo dać w uchwyt odpowiedni. To rozłożenie światła nie jest takie równe jak w lampach z okrągłym palnikiem. Jest no upierdliwe, jeżeli mam akumulatory, no jest teraz coraz więcej wersji tych Evo właśnie z, z wbudowanymi, ale wciąż ta lampa wydaje mi się, że będzie miała więcej mocy niż w baterii, więcej ładunku niż powiedzmy nawet V jeden z wbudowanym akumulatorem, albo może będzie to ten sam akumulator, nie wiem, może będzie wymienny. Wątpię, żeby był ten co z dwusetki, z trzysetki, dlatego że w trzysetce już nie potrafili tego obudować, żeby była jedna tuba, także w setce bardzo możliwe, że będzie bateria z V jeden. Także kto wie, i ze Strobosa sześćdziesiąt, czy z tego tam T T osiemset, coś tam, nieważne. Jestem ciekaw, jestem bardzo ciekawy tej lampy. Mam nadzieję, że będzie kosztowała około tysiąca złotych, nie więcej. Nawet mam nadzieję, że będzie poniżej, żeby to zachęcić ten cen-, tą ceną jeszcze bardziej. Dlatego, że dwusetkę Pro mamy obecnie za jakieś tysiąc siedemset złotych. Mówimy tu o wersji Pro. Proszę nie piszcie, że dwusetka zwykła jest za tysiąc dwieście albo w promocjach za tysiąc sto. Tak, to jest zwykła, ale Godox ma swoją linię Pro i to jest ta linia. Także mamy setkę, dwusetkę, trzysetkę, czterysetkę, sześćsetkę Pro. I teraz dwusetka Pro jest za tysiąc siedemset, trzysetka Pro jest za dwa i pół, czterysetka jest tam No, jakieś tam ceny mają, ale w, gdyby ona, ta setka kosztowała około tysiąca złotych, to by była to idealna cena i w miarę uczciwa, bardzo uczciwa nawet za tego typu lampę. Jeżeli ona rzeczywiście będzie wielkości puszki po napoju, no to będzie to bardzo ciekawe rozwiązanie, bo <laughs> nawet jeżeli nie mamy miejsca już w torbie, no to te wszystkie przegrody na butelkę w plecaku, tam możemy lampę nawet schować taką małą. No to jest, to jest ciekawe. To jest bardzo duże pole do popisu. Jestem mega zainteresowany tym, jak to będzie wyglądać. Nie mogę się doczekać. Na razie to był teaser. Na razie to było wszystko takie, wiecie, specjalnie, żeby budować to takie oczekiwania klientów. Mam nadzieję, że mniejsze oczekiwania zbudują niż Cyberpunk. Ale no jest to coś ciekawego. Dajcie znać w komentarzach. Linki zostawię do tych dwóch teaserów w opisie filmu. Czy widzieliście, co o tym myślicie? Ja osobiście dwie takie i trzy setkę, to dwusetki się pozbędę, dlatego że na kontrę będą idealne, na delikatne portrety fajne, trzysetka na światło główne, dwusetka jest już w tym momencie za duża. Przy trzysetce i takich setkach dwusetka robi się automatycznie za duża, co jest śmieszne, bo jeszcze pół roku temu tego bym nigdy nie powiedział i jeżeli ktoś się pytał mnie o taką fajno, fajniejszą lampę dla portretów plener, no to w większości polecałem dwusetkę. Teraz to się może troszeczkę zmienić. Ciekawe, jak z mocą będzie właśnie i w plenerze, i w pomieszczeniach. To trzeba będzie przetestować. Mam nadzieję, że w Notopstryku się szybko pojawią. Ja odkładam sobie na seteczkę pierwszą, żeby ją zgarnąć. W Quadralite pewnie się pojawi dużo później niż w Godoxie. Godox u nas teraz wchodzi na rynek polski, też, też są polscy dystrybutorzy, także tutaj też się troszeczkę zmienia dostępność tych lamp, ale jest to bardzo fajne i ciekawe urządzenie. Nie mogę się doczekać, dajcie znać, co myślicie o tej lampie i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!